Judith Barsi, historia młodej gwiazdy, której talent został brutalnie przerwany. Urocza dziewczynka o niewiarygodnym talencie aktorskim, przyszła na świat 6 czerwca 1978 roku w Los Angeles, w rodzinie węgierskich imigrantów, którzy przeprowadzili się do Stanów Zjednoczonych w poszukiwaniu lepszego życia. Judith była niezwykle pogodnym dzieckiem o wrodzonym uroku, co bardzo szybko przyciągnęło uwagę osób związanych z branżą filmową. Gdy miała zaledwie 5 lat, wzięła udział w swojej pierwszej reklamie i niemal natychmiast zaczęła dostawać kolejne zlecenia. Rodzice, Maria i Józef, postanowili wesprzeć ją w jej karierze, choć dla nich samych amerykańska rzeczywistość była trudna. Jej kariera rozwijała się błyskawicznie. Zaczęła występować w serialach telewizyjnych, a z czasem trafiła także do filmów pełnometrażowych i reklam. Jednym z najbardziej znanych osiągnięć Judith były jednak role dubbingowe w filmach animowanych. Zagrała m.in. Ducky w Pradawnym Lądzie i Anne-Marie w Wszystkie psy idą do nieba. Była to dla niej wielka szansa, ale także spełnienie marzeń o międzynarodowym uznaniu. Jej słodki głos i pełne dziecięcego wdzięku występy sprawiały, że animowane postaci zyskiwały niezwykłą głębię i urok, zjednując sobie serca widzów na całym świecie. Jednak za kulisami tego bajkowego życia kryła się mroczna prawda. Ojciec Judith, Józef, nie radził sobie z sukcesem córki. Był chorobliwie zazdrosny, czuł się wyobcowany z jej świata, a napięcie narastało. Jego zazdrość i kontrolowanie rodziny szybko przerodziły się w przemoc. Józef miał problemy z alkoholem, często wybuchał gniewem i kierował go zarówno przeciwko żonie, jak i córce. Mimo że rodzina Barsi mieszkała w dobrze sytuowanej dzielnicy Los Angeles, życie w ich domu było pełne strachu. Józef groził Marii, że ją zabije, a Judith była świadkiem tych wybuchów. Z czasem przemoc fizyczna i emocjonalna zaczęła odbijać się na stanie psychicznym młodej aktorki. Judith zaczęła wyrywać sobie rzęsy, a także miewała epizody moczenia się w nocy. Matka Judith, Maria, próbowała szukać pomocy i chronić córkę. Udała się do psychologa, gdzie opowiedziała o problemach w domu. W tamtym czasie także w branży filmowej mówiono, że coś złego dzieje się w życiu młodej aktorki, lecz sprawa nigdy nie została zbadana przez władze, a pomoc psychologa pozostała jedynym wsparciem. Józef obiecał poprawę i przez pewien czas wydawał się łagodniejszy, ale wciąż groził rodzinie. Tragiczna noc nastąpiła 25 lipca 1988 roku. Tego dnia Józef podjął decyzję, której jego najbliżsi bali się przez lata. Zastrzelił swoją córkę Judith i żonę Marię, a następnie popełnił samobójstwo. Judith miała zaledwie 10 lat. Hollywood, przyjaciele, rodzina i fani byli zdruzgotani tą tragedią, a jej śmierć odbiła się szerokim echem w całym kraju.
W szczególności jej bliski przyjaciel, aktor Burt Reynolds, głęboko przeżył tę stratę. Pracowali razem nad Wszystkie psy idą do nieba, gdzie Reynolds był głosem postaci Charliego, psiego bohatera. Kiedy przyszło do poprawiania scen po śmierci Judith, Reynolds nie krył emocji i otwarcie przyznał, że wybuchał płaczem, słysząc głos tej młodej dziewczynki. Historia Judith Barsi stała się smutnym przypomnieniem o cienkiej granicy między bajkowym życiem gwiazdy a brutalną rzeczywistością, z jaką zmagają się niektórzy artyści. Jej tragiczne życie i przedwczesna śmierć stały się przestrogą, że nawet największe talenty i najpiękniejsze marzenia mogą być zniszczone przez rodzinne demony.